Dźwięk ostrza o szlifiarkę niósł się korytarzem marmurowym niczym zły omen. Było lato 65 roku naszej ery, a w głębi pałacu Palatynu, gdzie cienie tańczyły między złoconymi kolumnami, 15-letni chłopiec budził się na swój ostatni dzień prawdziwego mężczyzny. Sporus jeszcze nie wiedział, że jego anielska uroda przesądziła o jego losie w sposób, którego nawet bogowie nie byli w stanie odwrócić. Nie wiedział, że Neron, cesarz śpiewający, gdy Rzym płonął, postanowił uczynić z niego coś, co nie było ani mężczyzną, ani kobietą, lecz stworzeniem ukształtowanym przez cesarską obsesję i szaleństwo. Woda w łaźni była wciąż ciepła, gdy eunuchowie weszli do komnaty. Sporus zobaczył swoje zniekształcone odbicia na wypolerowanej miedzi ścian, mnożące się w nieskończoność, niczym zjawy przyszłości, która nigdy nie miała nadejść. Zapach róż i mirry, nasycający powietrze pałacu, nie był w stanie zagłuszyć metalicznej woni strachu ulatniającego się z jego skóry. Był tylko jednym z młodych niewolników zamieszkujących dwór cesarski, wybranych ze względu na młodość i urodę, by służyć kaprysom potężnych. Jednak tamtego ranka było coś innego, coś, co skłaniało służbę do odwracania wzroku i szeptania modlitw do bogów, którzy porzucili Rzym dawno temu. Neron Klaudiusz Cezar August Germanik rządził najsilniejszym imperium na świecie z taką samą energią, z jaką zasiadał do swojej liry. Mając 27 lat, zabił własną matkę Agrypinę i podpalił połowę pałacu w jednym z napadów swojej kreatywnej furii. Jego dłonie, które Seneka opisywał kiedyś jako obdarzone boską wrażliwością artystyczną, drżały nieustannie, splamione krwią senatorów, wyzwoleńców i każdego, kto odważył się podważyć jego decyzję. Cesarz, który obiecywał złoty wiek Rzymowi, stał się tyranem, którego kaprysy kosztowały ludzkie życie jak żetony w przegranej grze. Ale to wiosną 65 roku naszej ery szaleństwo Nerona znalazło swój najstraszliwszy cel. Poppea Sabina, jego druga żona, zmarła kilka miesięcy wcześniej w okolicznościach, o których historycy wciąż mówią szeptem, pełni spiskowych teorii. Jedni twierdzą, że to kopniak w brzuch podczas kłótni, inni, że została otruta przez dworskich rywali. Wszyscy jednak zgadzają się co do jednego. Jej śmierć pozostawiła w Neronie pustkę, która szybko przemieniła się w obsesję.
Poppea była jedyną kobietą, która potrafiła go uspokoić, jedynym głosem ponad chorem pochlebców i intrygantów wokół niego. Bez niej cesarz zaczął się rozpadać od środka, rozpaczliwie szukając sposób, by ją przywrócić. Wtedy jego wzrok padł na Sporusa. Chłopiec miał istnie androginiczną urodę, jakby wyrzeźbioną przez samych bogów. Jego złote włosy opadały jedwabistymi falami na ramiona, a niebieskie oczy odbijały niewinność, która kontrastowała brutalnie z korupcją wokół niego. Najbardziej jednak poraziło Nerona podobieństwo, niepokojące, niemal nadprzyrodzone, łączące Sporusa z Poppeą. Kształt twarzy, delikatna linia szyi, nawet sposób, w jaki przechylał głowę słyszący czyjś głos. Jakby bogowie zasłali okrutny prezent, drugą szansę przebrana za torturę. Decyzja zapadła pewnej wrześniowej nocy, kiedy Neron, upojony falernum i samotnością, wezwał swoich prywatnych lekarzy. Oribazy, Grek studiujący w Aleksandrii, i Xenofont, którego ręce przeprowadzały najdelikatniejsze operacje w imperium, drżące ujrzeli się na konsultacji, która miała zmienić los niewinnego chłopca. Cesarski władca przedstawił swoją wizję z taką samą pasją, jaką opisywał swoje kompozycje muzyczne. Miał przemienić Sporusa w Poppea nie przez magię czy modlitwę, lecz operacyjny skalpel i imperialną wolę. Lekarze spojrzeli na siebie porozumiewawczo. Wiedzieli, że odmowa równałaby się pewnej śmierci, lecz zdawali sobie sprawę, że prośba Nerona to blusnierstwo przeciw naturze i bogom. Oribazy, świadek egzekucji Brytanika i Oktawii, przełknął ślinę i skinął głową. Xenofont, drżący niepostrzeżenie, mruknął coś o boskiej woli cesarza i zaczął planować to, co niewyobrażalne. To, co wydarzyło się w nadchodzących tygodniach, historycy opisują z mieszanką fascynacji i przerażenia. Sporus został przewieziony do cesarskiej izby lekarskiej, gdzie najnowocześniejsza ówczesna medycyna miała zostać użyta do celów, o jakich nawet najokrutniejsi barbarzyńcy nie śnili. Kastracja była tylko pierwszym krokiem procesu trwającego miesiąca, obejmującego nie tylko usunięcie męskich narządów płciowych, lecz także podawanie hormonów pozyskiwanych z siętnych klacz, ziołowe kuracje sprowadzone z Dalekiego Wschodu i serię operacji chirurgicznych stopniowo przemieniających ciało chłopca. Dion Cassius, pisząc dekady później, relacjonował proces z kliniczną dokładnością jeszcze bardziej przerażającą niż każde wyolbrzymienie. Chłopiec wrzeszczał za dnia i płakał nocą, lecz Neron nakazał podawać mu tyle opium, ile potrzeba, by zachować jego urodę nienaruszoną.
Jego głos, zmieniający się jak u każdego dojrzewającego chłopca, zachowano błągienkech dzięki technikom zaczerpniętym od kapłanów Kibele. Skórę traktowano maściami, które uczyniły ją sielkawistą, a włosy pielęgnowano cennymi olejkami, których cena przewyższała roczne dochody patrycjusza. Podczas gdy Sporus przechodził tę groteskową przemianę, Neron odwiedzał izbę lekarską z maniakalnym zniecierpliwieniem. Każdego dnia śledził zmiany ciała i rysów twarzy niczym rzeź.
Sam cesarz emanował maniacznym szczęściem, które sprawiało, że nawet jego najsubtelniejsi pochlebcy czuli się nieswojo. Tacyt, obecny na ceremonii, zanotował w swoich Annales: Widziałem mężczyzn, którzy stawali twarzą w twarz z lwami na arenie, drżeć przed tym, czego byli świadkami tego dnia. Neron nie kochał swojego dzieła. Był to obłęd graniczący z szaleństwem. A Sporus, biedny chłopiec, bardziej przypominał ducha niż człowieka, sunąc jak we śnie, z którego nigdy by się nie obudził. Miesiąc miodowy stał się spektaklem dekadencji, szokującym nawet luźne normy rzymskiego dworu. Neron traktował Sporusa jak zmartwychwstałą Popeę, zwracając się do niego imieniem zmarłej żony i oczekując, że odpowie tak jak ona. Chłopiec kobieta, wyszkolony przez miesiące do odgrywania tej niewykonalnej roli, starał się sprostać oczekiwaniom. Lecz farsę dostrzegał każdy, kto na to patrzył. To było jak oglądanie sztuki, w której aktorzy zapomnieli, że grają, ginąc w przeżywaniu swoich ról. I tutaj, drodzy widzowie, musimy zrobić przerwę. Jeśli podzielacie moje zakłócenie, rozważcie subskrypcję kanału i włączenie dzwonka powiadomień. Takie historie muszą być opowiedziane i zapamiętane, uczą nas o zagrożeniach absolutnej władzy i o tym, jak ludzkość może zbłądzić, gdy brak jej granic dla najciemniejszych pragnień. Jesteście niezastąpioną częścią tej podróży przez zapomniane zakątki historii. Pierwsze miesiące małżeńskiej farsy obfitowały w sztuczną radość łudzącą tylko Nerona. Sporus nauczył się odgrywać rolę z precyzją godną podziwu, choć tragiczną. Wiedział, kiedy się uśmiechnąć, kiedy ukłonić i kiedy wypowiedzieć słowa, które cesarz pragnął usłyszeć. Lecz za tą maską uległości coś pękało. Najbliżsi słudzy donosili, że Sporus nocami mówił do siebie, rozmawiając z głosami znanymi tylko jemu. Czasem krzyczał, budząc się z koszmarów bardziej rzeczywistych niż codzienność. Neron natomiast zaczynał zdradzać oznaki, że nawet jego szaleństwo nie utrzymuje iluzji, którą stworzył. Pił coraz więcej, spał coraz mniej, a występy muzyczne stały się jeszcze bardziej chaotyczne. Pewnego wieczoru, podczas bankietu dla ambasadorów, wybuchł płaczem w trakcie śpiewu, patrząc na Sporusa z rozpaczą, która sprawiła, że goście odwrócili wzrok.
Popeo, mruknął, dlaczego nie patrzysz na mnie jak kiedyś? Dlaczego twoje oczy są tak puste? Odpowiedziała mu cisza, rozbrzmiewająca w sali jak zapowiedź śmierci. W tym czasie zaczęły krążyć plotki o prawdziwej naturze Sporusa. Zagraniczni ambasadorowie, przyzwyczajeni do ekscentryczności rzymskich cesarzy, byli szczerze wstrząśnięci, gdy odkryli, że nową cesarzową jest okaleczony chłopiec, przemieniony w zaspokojenie kaprysów tyrana. Wieść rozniosła się po prowincjach niczym pożar na suchej trawie, a Neron po raz pierwszy stanął twarzą w twarz z odrazą, której nie uciszyły ani egzekucje, ani dary. Pliniusz Starszy zapisał w swoich listach: Cesarz stworzył potwora, lecz prawdziwym potworem jest on sam. Sporus jest jedynie ofiarą szaleństwa zatruwające całe imperium. W tawernach Rzymu szeptają, że bogowie są wściekli, że ta ohyda zwiastuje rychły koniec. A może rzeczywiście? Od 66 roku NE imperium ogarnęła seria katastrof. Niszcząca plaga przetoczyła się przez wschodnie prowincje, zabijając tysiące i zostawiając całe miasta opustoszałe. Trzęsienie ziemi zrujnowało znaczną część Pompejów, a wróżbicze donosili o złowieszczych znakach. Martwe orły spadały z nieba, rodziły się dzieci z upiornymi deformacjami, a deszcz krwi barwił wody Tygru przez 3 dni. Neron, coraz bardziej paranoiczny, zaczął podejrzewać Sporusa o sprowadzanie nieszczęść na imperium. Wahał się między przesadną czułością a gniewnymi wybuchami, które paraliżowały wszystkich strachem. Raz podczas rozmowy o podatkach chwycił Sporusa za szyję i wrzasnął: „Przyniosłeś klątwę na Rzym, nigdy nią nie będziesz!” Kilka minut później klęczał przed chłopcem, prosząc o przebaczenie i szeptając przysięgi wiecznej miłości. Związek cesarza z jego podopiecznym stał się błędnym kołem obsesji i odrzucenia, miłości i nienawiści, pochłaniając ich jak powolny ogień. Sporus, pozbawiony pierwotnej tożsamości i nigdy naprawdę niedopasowany do roli, zaczął rozwijać rozdwojoną osobowością, przerażającą wszystkich wokół. Mówił jak Popea, ale gesty zdradzały przerażonego chłopca. Nosił najdroższe klejnoty imperium, lecz czasem znajdowano go płaczącym w ogrodzie, próbującym zerwać sztuczne piersi, które lekarze mu wszczepili. Zimą 67 roku NE związek osiągnął punkt krytyczny, którego nawet cesarskie szaleństwo nie mogło już ukryć. Neron urządził igrzyska gladiatorów ku czci Sporusa, lecz podczas ceremonii coś poszło nie tak. Gdy cesarz przedstawił swoją żonę publiczności, zamiast oklasków zapadła grobowa cisza, a potem pomruki dezaprobaty.
Rzymski lud, znużony dziesięcioleciami cesarskich ekscesów, w końcu napotkał coś, czego nie zdołał zaakceptować. Weteran legionu, który stracił nogę w kampanii w Brytanii, wrzasnął z tłumu: To nie jest kobieta, to obrzydlistwo. Bogowie są na nas zły. Jego słowa były jak iskra w beczce prochu. Tłum zaczął gwizdać, wydając się na krawędzi buntu w samej arenie. Neron, blady jak śmierć, nakazał strażnikom uciszyć awanturników, lecz szkody były już nieodwracalne. Tej nocy Sporus został znaleziony w swojej komnacie ze złotym sztyletem przy nadgarstku, próbujący przeciąć się żyły. Ocaliła go służba, lecz jego spytane podczas opatrywania ran słowa trwale zapadły w pamięć. Nie jestem nikim. Nie jestem Popeą, nie jestem Sporusem, jestem jedynie duchem, którego zapomniano pochować. Rok 68 nasz ery przyniósł kres ery. Bunt prowincjalny, z początku fragmentarny, przerodził się w powszechne powstanie przeciwko rządom Nerona. Galba w Hiszpanii, Windex w Galii i inni dowódcy odrzucili cesarską władzę jako niekompetentną. W Rzymie przestraszony i upokorzony senat spisował, by obalić tyrana. Neron, odizolowany w pałacu wraz z garstką lojalnych sług, uświadomił sobie, że jego panowanie dobiega końca. Wahał się między planami ucieczką do Egiptu a chwilami rozpaczy, w których wspominał o samobójstwie. Sporus, który stał się zarówno jego jedyną towarzyszką, jak i symbolem szaleństwa, pozostał u jego boku niczym cichy cień, będąc świadkiem ostatecznego rozkładu człowieka, który zniszczył życie niewinnego chłopca. W tych ostatnich dniach prawdziwa natura ich związku objawiła się we wszystkich swoich niepokojących odcieniach. Z dala od oczu dworu byli tylko dwojgom ludźmi zniszczonymi obsesją i absolutną władzą. Neron, który stworzył Sporusa, by zastąpić Popeę, teraz trzymał się go jak ostatniego połączenia z utraconą ludzkością. Sporus, pozbawiony pierwotnej tożsamości, widział w umierającym cesarzu jedyną osobę, która kiedyś zobaczyła w nim coś więcej niż groteskową ciekawostkę. Józef Flawiusz, który po śmierci Nerona miał dostęp do jego pamiętników, opisał noc przed ostatnią ucieczką. Neron spytał Sporusa, czy wybaczy mu wszystko, co uczynił.
Sporus odrzekł, że nic nie ma do wybaczenia, bo stali się jedną istotą w dwóch ciałach. Nie można sobie samego wybaczyć, powiedział, ale też nie można żyć bez drugiej połowy, nawet jeśli jest okaleczona. 9 czerwca 68 roku NE, gdy stało się jasne, że nie ma już nadziei na utrzymanie władzy, Neron postanowił uciec z Rzymu. Wyruszył w środku nocy, towarzyszyło mu tylko czterech wiernych sług i, oczywiście, Sporus. Udali się do willi Faona, jednego z uwolnionych niewolników, położonej kilka kilometrów od stolicy.
Była to patetyczna ucieczka dla kogoś, kto władał znanym światem, ale też ostatni akt tragedii, która zaczęła się 3 lata wcześniej, gdy niewinny chłopiec miał swój los przypieczętowany cesarskim obłędem. Willa Faona była skromna, w ostrym kontraście do złotych pałaców, w których Neron spędził życie. Tam, pozbawiony wszelkiego luksusu i władzy, cesarz wreszcie stanął twarzą w tą, kim się stał. Sporus, przez 3 lata zmuszany do roli Popei, teraz widział Nerona takim, jaki był naprawdę, przestraszonym, zdesperowanym człowiekiem, który zniszczył tyle istnień w pogoni za szczęściem, którego nigdy nie zaznał. Willa Faona była skromna, w ostrym kontraście do złotych pałaców, w których Neron spędził życie. Tam, pozbawiony wszelkiego luksusu i władzy, cesarz wreszcie stanął twarzą w tą, kim się stał. Sporus, przez 3 lata zmuszany do roli Popei, teraz widział Nerona takim, jaki był naprawdę, przestraszonym, zdesperowanym człowiekiem, który zniszczył tyle istnień w pogoni za szczęściem, którego nigdy nie zaznał. Willa w Aricji. Według Swetoniusza w tej willi miała miejsce jedna z najbardziej niepokojących rozmów w historii. Neron, świadomy nieuchronności schwytania, ćwiczył różne metody samobójstwa, przykładał sztylet do piersi, by zaraz od niego odstąpić. Próbował się powiesić, lecz brakowało odwagi. Sporus na każde z tych prób, obserwując twarzą, którą słudzy opisywali jako straszną w obojętności. Kiedy Neron w końcu zapytał, czy powinien umrzeć, Sporus odpowiedział słowami, które miały rozbrzmiewać przez wieki. Umarłeś już dawno, mój panie. Oboje umarliśmy, gdy postanowiłeś bawić się w Boga. Koniec nadszedł o świcie. Żołnierze wysłani przez Senat odnaleźli willę i zbliżali się szybko. Neron, słysząc odgłos końskich kopyt, wpadł w panikę. Błagał Sporusa, by go zabił, lecz chłopiec kobieta odmówił, mówiąc, że już oglądała wiele śmierci. W końcu, z pomocą niewolnika Epafrodyta, Neron zdołał wbić sztylet w własne gardło. Jego ostatnie słowa, zanotowane przez historyków, brzmiały: „Jaki artysta umiera ze mną?” Sporus milczał, trzymając cesarza za rękę, gdy krew spływała po marmurowej posadzce. Gdy żołnierze wtargnęli do willi, zobaczyli widok, którego nigdy nie zapomną. Martwego Nerona w kałuże krwi, obok stworzeń wyglądające jak koszmar, ubrane w szaty cesarzowej, lecz z oczami, które widziały piekło. Co stało się ze Sporusem po śmierci Nerona, to jedna z najmniej znanych, choć najbardziej tragicznych historii starożytności. Zabrano go do Rzymu, gdzie stał się makabryczną ciekawostką. Wszyscy pragnęli zobaczyć wytwór cesarskiego obłędu.
Lecz Sporus nie potrafił już odróżnić rzeczywistości od fantazji. Wciąż zachowywał się jak Popeja, opowiadając o wydarzeniach, które nigdy się nie odbyły i ludziach, których nigdy nie poznał. Oto Kuto, który objął tron po śmierci Galby, postanowił uczynić z Sporusa trofeum. Zorganizowano ceremonię jeszcze bardziej groteskową niż związek z Neronem. Oto Kuto, który był kochankiem Popei przed ślubem z Neronem, widział w Sporusu sposób na zemstę na zmarłym cesarzu. Lecz związek przetrwał zaledwie kilka miesięcy. Oto Kuto został pokonany przez Witeliusza pod Bedriacum i popełnił samobójstwo. Najmocniejszym świadectwem historii Sporusa jednak nie są zapiski czy ruiny, lecz późniejsza literatura. Poeci i pisarze przywoływali go jako symbol ludzkiej bezbronności wobec absolutnej władzy. Juvenalis w satyrach napisał: gdy cesarze mogą zmieniać chłopców w kobiety, jaka nadzieja zostaje dla sprawiedliwości? Historia Sporusa zmusza nas do refleksji nad uniwersalnymi kwestiami, siłą obsesji, metamorfozą miłości w posiadanie, korupcją wynikającą z bogactwa i władzą. Przypomina, że za każdą wielką tragedią stoją prawdziwi ludzie ze swoimi lękami, nadziejami i marzeniami, przez siłę od nich niezależne zmiażdżonymi. Sporus żył tylko 19 lat, lecz jego życie zawiera całe spektrum ludzkiej kondycji. Był ofiarą i ocalałym, niewolnikiem i cesarzową, mężczyzną i kobietą, realnością i fantazją. Jego istnienie podważało kategorie, którymi starożytni Rzymianie próbowali zrozumieć świat. Być może dlatego jego historia wciąż nas tak niepokoi. W ostatnich latach opowiadań o Sporusu wspomina się, że czasem śnił o powrocie do dzieciństwa sprzed Nerona. W tych snach biegał po greckich polach swojej ojczyźnie z rówieśnikami, śmiejąc się i bawiąc pod śródziemnomorskim słońcem. Budził się z płaczem, nie ze smutku, lecz z tęsknotą tak głęboką, że zdawała się rwać fragmenty jego duszy. Ten obraz chłopca biegnącego swobodnie w słońcu jest chyba najlepszym sposobem, by pamiętać Sporusa. Nie jako groteskową kreację szalonego cesarza, nie jako symbol upadku imperium, lecz jako dziecko zasługujące na normalne życie, chronione dzieciństwo i szansę odkrycia, kim naprawdę był, zanim inni decydowali za niego. Rzym Nerona nie istnieje od ponad 15 stuleci, jego pałace są tylko ruinami, cesarze prochem, podboje kartkami w podręcznikach historii.
Ale historia Sporusa pozostała żywa, bo dotyka fundamentalnej prawdy o byciu człowieku, potrzebie akceptacji, prawie do nienaruszonej tożsamości i konieczności chronienia bezbronnych przed kaprysami potężnych. Gdy spoglądamy na współczesny świat, pełny własnych cesarzy i własnych Sporusów, ta opowieść nie wydaje się tak odległa. Przypomina, że ludzkość jest krucha, że niewinność może zostać łatwo zniszczona, ale także, że nawet w najstraszniejszych warunkach coś w nas się opiera, coś odmawia całkowitej przemiany. Sporus opierał się aż do końca, zachowując godność, wybierając śmierć jako on sam, a nie jako fantazja Nerona. Odnalazł w końcu to, co stracił na początku, swoje imię, swoją tożsamość, wolność wyboru, zakończenia swojej historii. Echo jego głosu wciąż rozbrzmiewa przez wieki, szepcząc prawdę, której żaden cesarz nie zdołał uciszyć. Jesteśmy czymś więcej niż to, co się z nami dzieje, więcej niż maskami, które narzuca świat, więcej niż rolami, które zmusza nas odegrać. Jesteśmy ludźmi z całą kruchością i siłą, jaką niesie to słowo. I tego nawet bogowie nam nie odbiorą.